Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek subiektywnego vlogu audytora śledczego, w skrócie SVAŚ, poświęcony będzie fazie wstępnej oceny zgłoszenia sygnalisty lub też wstępnej oceny informacji o potencjalnym naruszeniu. Przy czym mówimy tutaj szeroko o naruszeniu, więc może to być naruszenie prawa lub bardziej jeszcze szczegółowo normy prawa karnego, na przykład przekroczenie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków prowadzące do wyrządzenia podmiotowi prawnemu szkody, czyli przestępstwa stypizowanego w artykule 296 paragraf 1 w tej wersji podstawowej kodeksu karnego lub innej normie karnej, na przykład z działu przepisów karnych w prawie farmaceutycznym czy kodeksie spółek handlowych. Natomiast jakby asumptem do podjęcia tego tematu jest fakt, że po ostatnim odcinku, który dotyczył właśnie fazy planowania wstępnego postępowania wyjaśniającego, jakby pojawiły się takie wątpliwości, jakie tak naprawdę sprawy powinny trafiać do tej fazy planowania i w ogóle do fazy podejmowania działań następczych wobec naruszeń przepisów prawa czy procedur wewnętrznych. No i właśnie temu tematowi poświęcona jest dzisiejsza rolka, dzisiejszy odcinek SVAŚ, bo generalnie rzeczywiście ten etap postępowania prowadzi do wielu wątpliwości. To też wynika z mojego osobistego doświadczenia, ale też doświadczeń osób, z którymi rozmawiałem na ten temat. No bo zanim zaczniemy planować, zanim podejmiemy decyzję, uruchomimy całą machinę wewnętrznego postępowania wyjaśniającego, no warto zdecydować, które sprawy mają priorytet dlatego, żeby takie postępowanie wobec nich wszczynać, a które na przykład być może w ogóle nie dotyczą naruszeń albo naruszenia te mają taki charakter, który nie wymaga wszczęcia tego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. Na temat rozważań dotyczących tej fazy i w ogóle wszystkich faz wewnętrznego postępowania wyjaśniającego możecie Państwo poczytać, jak już wspominałem, w publikacji Zgłoszenie sygnalisty, procedura przeprowadzenia wewnętrznego postępowania wyjaśniającego z przykładami i wzorami. Książka mojego autorstwa wydana nakładem wydawnictwa CHBek. No polecam oczywiście, no bo <laughs> miałem okazję i przyjemność podzielić się po prostu w ramach tej publikacji moimi doświadczeniami, ale też obserwacjami i badaniami prowadzonymi właśnie w obszarze metodyki pracy ze zgłoszeniem sygnalisty, ale też w ogóle szerzej metodyki pracy z informacją o podejrzeniu naruszenia jakiejś normy lub procedury wewnętrznej w podmiocie prawnym. I teraz Celem tej fazy wstępnej, tych czynności sprawdzających w niezbędnym zakresie i wstępnej oceny zgłoszenia jest tak naprawdę odpowiedzenie sobie na pytanie, czy dostrzegamy ryzyko, że doszło do naruszenia wypełniającego znamiona jakiegoś właśnie naruszenia, czy to prawa, czy procedury wewnętrznej. Czyli czy fakt główny, który jest treścią tej informacji o potencjalnym naruszeniu, daje nam asumpt do tego, aby przejść do tej kolejnej fazy, czyli do fazy planowania. No i teraz w tym kontekście warto pamiętać o takich dwóch kluczowych kwestiach. Pierwsza kwestia to jest kwestia odpowiedzi na pytanie, czy ja rozumiem w ogóle, co jest przedmiotem tego zgłoszenia, czy tej informacji, która może nosić znamiona naruszenia. No i teraz w tym kontekście odpowiadam sobie na pytanie, czy rozumiem ten fakt główny będący przedmiotem tej informacji, czy treścią tej informacji. Czy w kontekście na przykład naruszenia przepisów prawa karnego takim faktem głównym może być właśnie określenie, czy w treści informacji o naruszeniu można odnaleźć znamiona czynu zabronionego przewidzianego przez ustawę karną. Czyli na przykład, jak wspomniałem, ten artykuł 296 paragraf 1 kodeksu karnego, mowa tam o tym, że osoba, która na podstawie ustawy, umowy lub innej podstawie prawnej jest uprawniona do zarządzania interesami podmiotu prawnego jakiegoś, narusza swoje uprawnienia lub nie dopełnia obowiązków i w ten sposób wypełnia czy wyrządza temu podmiotowi szkodę, no odpowiada karnie. Tak? No i teraz, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy widzimy znamiona takiego czynu zabronionego w naszej informacji o naruszeniu, musimy sobie odpowiedzieć na pytanie po pierwsze, czy wiemy, kogo dotyczy to zgłoszenie. No bo jeżeli mamy ocenić, czy ktoś naruszył, przekroczył swoje uprawnienia albo nie dopełnił obowiązku, no to musimy wiedzieć tak naprawdę, jak wyglądał zakres tych obowiązków i uprawnień. Więc musimy po pierwsze ustalić, czy w ogóle osoba, której dotyczy zgłoszenie w kontekście wewnętrznych postępowań wyjaśniających, jest osobą jakkolwiek powiązaną z naszą organizacją i czy rzeczywiście taka osoba posiadała jakieś uprawnienia lub obowiązki w naszej organizacji. No bo jeżeli zgłoszenie dotyczy osoby całkowicie nam nieznanej, no to pojawia się pytanie, czy to w ogóle jest <clears throat> osoba, która powinna być podmiotem tego naszego wewnętrznego postępowania wyjaśniającego. Zatem zrozumienie treści zgłoszenia i możliwość dokonania tego, co po prawniczemu nazywa się subsumpcją, a tak naprawdę chodzi o dopasowanie stanu faktycznego, o którym nam wiadomo, czy który podejrzewamy, że miał miejsce, do jakiejś normy. Może to być na przykład norma wewnętrznej procedury.
To jest kluczowa sprawa w kontekście określenia, czy my w ogóle mamy materiał do tego, żeby podjąć wewnętrzne postępowanie wyjaśniające. Bo jeżeli ktoś nas informuje o jakichś zdarzeniach nie dotyczących naszej organizacji, no to tak naprawdę w pytanie, po co mielibyśmy wszczynać wewnętrzne postępowanie wyjaśniające, skoro ono nie dotyczy, to zgłoszenie, w ogóle naszej organizacji, jej działalności, etc., etc. Ewentualnie możemy skierować taką osobę, nie wiem, do organów ścigania albo właściwe jakieś jednostki, jeżeli wiemy, gdzie ewentualnie takie zgłoszenie mogłoby być przekierowane. No, oczywiście tak samo musimy rozumieć i w ramach, i po to jest to też wewnętrzne postępowanie sprawdzające, bo może się okazać, że w ramach tej naszej organizacji informuje się nas o pewnych faktach czy zdarzeniach, które w ogóle nie miały miejsca. I tutaj przez analogię do artykułu 17 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego możemy zastanawiać się w ogóle, czy doszło do faktu będącego przedmiotem tego zgłoszenia. No bo jeżeli w sposób oczywisty zawiadomienie czy te fakty, które są nam przekazywane, nie dotyczą znowu naszej organizacji albo w ogóle nie miały miejsca, na przykład ktoś informuje nas o jakiejś konferencji, której w ogóle nie było, na której rzekomo miało dojść do na przykład wręczenia korzyści majątkowej komuś tam, a takiego zdarzenia nie było, osoby, które miały brać udział w tym zdarzeniu, w ogóle nie wiemy, co to za osoby, nie wiemy, nie znamy ich, no to może się okazać, że to zgłoszenie jest bezprzedmiotowe albo zostało skierowane do niewłaściwego podmiotu, czyli nie do nas. Tak samo sytuacja, kiedy ktoś nam opisuje jakiś stan faktyczny, ale okazuje się, że my nie widzimy w tym opisie znamion na przykład przekroczenia uprawnień albo niepełnienia obowiązków, bo ktoś nas informuje, że ktoś na przykład działał zgodnie z procedurą. No to jeżeli działał zgodnie z procedurą, to tak naprawdę tutaj nie ma naruszenia. Ale oczywiście mogą pojawić się wątpliwości. Czy aby na pewno dobrze rozumiemy intencje i treść tego, co nam ten sygnalista lub ktokolwiek inny lub to zdarzenie, o którym się dowiedzieliśmy, źródło tej informacji może być dla nas nieoczywiste i niejasne. No i w tym przypadku podejmujemy właśnie te czynności sprawdzające w niezbędnym zakresie to, co znowu przez analogię artykuł 307 Kodeksu Postępowania Karnego mówi, no to tutaj jeżeli mamy wątpliwości co do tego, czy dane zgłoszenie dotyczy, czy informacja dotyczy naruszenia prawa lub jakiejś innej normy, no to możemy dopytać zgłaszającego o jakieś dodatkowe informacje lub ewentualnie podjąć te czynności sprawdzające w niezbędnym zakresie, czyli na przykład jeżeli ktoś mówi, że sprawa dotyczy jakiegoś wydarzenia, konferencji, którą organizowaliśmy, na której miałoby dojść do jakiegoś naruszenia prawa, no to <clears throat> możemy sprawdzić we własnym zakresie, czy w ogóle miała miejsce taka konferencja, <clears throat> czy miała miejsce w terminie wskazanym przez tę osobę, czy ewentualnie osoby, które są wspomniane w tym zawiadomieniu, tej informacji o naruszeniu w ogóle są nam znane, tak jak już wspominałem zresztą. No i teraz jeżeli okazuje się, że nie rozumiemy jakby tej treści, to możemy dopytać zgłaszającego, możemy sprawdzić w własnym zakresie, a jeżeli dochodzimy do wniosku, że nie znajdujemy jakby zaczepienia tej informacji w naszej organizacji, no to możemy poinformować tego sygnalistę w ramach informacji zwrotnej, że my nie widzimy tutaj podstaw do wszczęcia wewnętrznego postępowania wyjaśniającego lub ewentualnie możemy, jeżeli jest to zgłoszenie anonimowe i nie jesteśmy w stanie przekazać sygnaliście informacji zwrotnej lub mamy informację z innych źródeł, która nie stanowi w naszej ocenie naruszenia, no to oczywiście wtedy możemy taką informację przekazać do właściwej jednostki lub we właściwe miejsce, jeżeli znajdujemy takie miejsce lub taką jednostkę. Na przykład, nie wiem, ktoś nas informuje anonimowo, że brak jest jakiegoś, nie wiem, mechanizmu kontrolnego w naszym środowisku kontroli w organizacji, no to wtedy oczywiście właściciel takiej procedury czy procesu biznesowego może zostać przez nas poinformowany, że tutaj otrzymaliśmy informację, że istnieje taka luka w środowisku kontroli, no i zaproponować na przykład zmianę tej procedury, która reguluje dany proces biznesowy, tak aby ona była szczelniejsza, no bo potencjalnie brak środowiska kontroli czy adekwatnego środowiska kontroli może w przyszłości być jednak tym obszarem, gdzie dojdzie do jakiegoś nadużycia, które na przykład może doprowadzić do naruszenia jakiejś normy prawa karnego chociażby. No i teraz z tego punktu widzenia warto również pamiętać, że jeśli chodzi o zgłoszenia sygnalistów, no, zgłoszenia dotyczące naruszenia procedur czy naruszenia standardów etyki w organizacji no, mogą być bardzo cenną informacją w ramach działań prewencyjnych w podmiocie prawnym i ja osobiście uważam, że warto je uwzględnić w takiej procedurze zgłoszeń wewnętrznych w ramach właśnie realizacji przepisów ustawy o ochronie sygnalistów. Myślę, że jeśli chodzi o to wstępną weryfikację zgłoszenia, to w ramach takiego zaadresowania tego problemu to by było na tyle. Gdyby ktoś chciał doczytać, no to tak jak wspominałem, zachęcam do lektury książki. Gdyby ktoś miał jakieś pytania, zachęcam do kontaktu, a w szczególności przede wszystkim zachęcam również do śledzenia subiektywnego vlogu audytora śledczego. Życzę miłego dnia, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.